Siemano, widzowie, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie trochę w Brawl Stars i to nie jest luźne granko, tylko normalne granie. Pogramy. Nie, to jest po prostu nabijanie świni. A więc no. Co? Czemu tylko jest Brawl Arena? Ten tryb, którego w ogóle nie lubię. Co? No słabo. Dobra. Kogo by tu teraz wziąć? Najlepiej kogoś z Hypercharge'em. Dobra, wezmę Franka i tak go już nie lubię, ale wezmę. A temu możemy. Nie będę mu proponował. Dobra. Byle żeby coś wziął. No, Angelo. Dobra. Jak coś, to odnośnie Minecrafta. Teraz będzie nowy świat survival. Nie będzie ten, który był wcześniej, tylko ten taki seed, który był jeszcze wcześniej, kiedy robiłem netherite'owe rzeczy i jutro będę właśnie wchodził do endu. Stworzyłem go dzisiaj, ale szybko mi się udało tam te rzeczy zrobić, no. A więc dobra. Chyba już mam nabity pierwszy level. A no tak, no bo jeszcze jest level 0. Dobra. Bierzemy tą Jessie. Teraz tego robocika. Dobra, pum. A dlaczego mu się strzałka pojawiła? Dobra. Teraz sobie tego busika pokonamy. Chyba mam dwie ręki tam. Dobra. Mam, to mamy. Trzecia już ranga. U, podwójny bocik. Mocno, mocno. Dobra, mamy Hypercharge'a. Teraz jeszcze tylko ult. Bo Hypercharge i ult to jest chyba najlepsze uczucie. Chciałam powiedzieć połączenie. Ale mi się zrymowało z najlepsze uczucie. Dobra, niech tego aktywacja, demonstracja. To, nie, o! No, zabił mnie jeszcze ktoś. Jak ta Amber. Dobra. Idziemy sobie tylko turecika pozabijać. Jak coś, to tu mam odpalonego Minecrafta, bo za chwilę sobie pogram po odcinku. Dobra. Teraz tylko tą jak ja nie lubię tej Amber. Dobra, teraz na ich save.
Albo będę bronić swojego. No lepiej swojego bronić sejfu. Albo nawet nie, bo oni sobie i tak już idą. Dobra, tak sobie tutaj boczkiem. Tylko żeby ta Jessie teraz mnie nie zabiła. Bo by było słabo. Czy ja zmarnowałem właśnie swojego ulta? Najwidoczniej. A co tutaj Kolcik robi? Nie bije się naszego sejfu. W ogóle chyba te z przeciwnej drużyny to chyba mnie nie widzą w ogóle. Dobra. O, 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 o. Nie, nie. Dobrze, że nie odpaliłem już tego Hypercharge'a i ulta. Bo by było mega źle. Dobra, idziemy sobie na tego sejfa. O, ojejku, mają... O kurde, mają przewagę. Ha, no, czy ja właśnie zmarnowałem ulta i Hypercharge'a? No nie, no, ja nie wierzę. Nie, no, ja nie wierzę. Dobra. Pójdziemy sobie tam. Na ten safe. U. O. Dobra, trochę tam poobijałem. Ale i tak pewnie przegramy, bo ja nie cierpię tego trybu. Naprawdę. To jest najgorszy tryb ever. Dobra. Zabijamy sobie tutaj. Przegram, przegram, przegram. Mówiłem, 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 mówiłem. Dobra. Idziemy na ich save. Chyba w końcu dotrę. Bo w ogóle nie dotrę, nie dotrę. No wiecie, o co chodzi. Dobra. No wreszcie. Chociaż trochę poobijałem. Chociaż trochę. Chyba ten Angelo jeszcze poobija. Już naprawdę. Dobra, w ogóle 30 tysięcy HP. Dobra. Chyba przegramy. Chyba przegramy. To widzicie? Przegramy.
Dobra. Idę na ich sejfa. Bo ja za chwilę nie wytrzymam. O, zrobili przejście idealnie. Dobra. Trochę poobijałem, trochę poobijałem. W ogóle cały czas jest ta dziwna maść Amber tutaj. Oj, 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 oj. Trochę słabo, trochę słabo. Dobra, mają ten mniej HP safe'u niż my. Jest git. W ogóle jutro chyba wleci odcinek z Grow a Garden albo z tego Minecrafta. Dobra, chyba my wygramy. O nie, o nie, o nie. Dobra. Chyba zrobię swój klub. Albo nie w sumie, bo jak robię i tak swój klub, to nikt do mnie nie dołącza do tego klubu. Dobra. To czy coś jeszcze tutaj? A, coś jest w shopie za free. Tylko to. W ogóle dlaczego ja teraz zbieram na Kazę, a nie na przykład na Tarę, Squeaka albo Willow? To by było super fajne. A niestety. Dobra. No niestety nie możecie dołączać, bo jest pełny klub. Dobra, chyba już będziemy kończyć ten odcinek. Nara, pum, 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 pum.